Jeżeli chcesz zmienić dźwięk powiadomienia bądź dźwięk SMS w Redmi Note 15 Pro lub 15 Pro Plus, to w takim wypadku najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Następnie przechodzimy troszeczkę niżej i wybieramy dźwięk i wibracje. Tutaj mamy powiadomienia, więc wybieramy je. Otworzymy aplikację Motyw z kategorią dzwonek i oczywiście tutaj możemy sobie spróbować znaleźć jakiś dzwonek, który chcielibyśmy sobie ustawić na naszym telefonie, natomiast najprawdopodobniej chcemy jednak wybrać opcję fabrycznie zainstalowane i tutaj przejść do powiadomienia. No i mamy tutaj listę różnych dzwonków, które oczywiście możemy sobie ustawić na naszym telefonie. Już samo naciśnięcie na dzwonek oczywiście nam go zastosuje. Gdybyśmy chcieli dodać jakiś własny dzwonek, to możemy nacisnąć na ten plusik w prawym dolnym rogu i następnie wybrać pliki dźwiękowe. Tutaj znajdziemy wszystkie pliki audio, jakie mamy na naszym telefonie, więc możemy sobie wybrać ten dzwonek, który chcemy sobie faktycznie dodać, ten własny dzwonek i go wtedy wybrać tutaj z tej listy i go zastosować. No i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba.